Dzień dobry. Dzisiaj kilka wiadomości na temat dodawania ułamków zwykłych. Popatrzcie, najpierw przypomnimy sobie to, o czym mówiliśmy, a mianowicie, że nasz ułamek zwykły składa się z dwóch części, składa się z licznika i składa się z mianownika. Nasz licznik mówi nam o tym, ile części bierzemy, z ilu części, czyli w tym wypadku z 5 części. Ta pizza, wyobraźmy sobie, że to jest pizza, została podzielona na 5 równych części. Każda z nich to jest 1/5. Druga pizza została podzielona na 8 równych części. Każda z tych części to jest 1/8. I teraz my chcemy te dwie pizze do siebie dodać. W takiej formie, w jakiej widzimy to w tym momencie, nie za bardzo możemy zrobić, dlatego że ta nasza całość składa się z różnych części. Musimy te dwa ułamki o różnych mianownikach, czyli o różnych częściach, rozszerzyć tak, aby miały jednakowy mianownik. Nazywa się to sprowadzanie do wspólnego mianownika. Wspólny mianownik to jest taka liczba, która da się podzielić przez pierwszy i drugi mianownik. Oczywiście, jeśli mamy tutaj więcej liczb, no to da się podzielić przez każdy z mianowników. W tym przypadku, w przypadku tych naszych ułamków, taką liczbą jest 40. I teraz nasz pierwszy ułamek, 1/5, mnożymy przez 8. Dlaczego? Dlatego, że musimy mieć w mianowniku 40, więc naszą piątkę mnożymy przez 8. Ale jeśli mnożymy mianownik, to musimy również pomnożyć licznik, czyli 1 razy 8, 5 razy 8. Dodać naszą ósemkę musimy licznik i mianownik pomnożyć przez 5, bo znowu chcemy mieć w mianowniku 40. I mnożymy 1 razy 5 to jest 5, 8 razy 5 to jest 40. W tym momencie możemy te dwa ułamki dodać, dlatego że mamy wspólne mianowniki, czyli robiąc te działania, okazuje się, że mamy nasze wspólne części, czyli te części są równe i dopiero wtedy możemy dodać. I dodajemy 8 dodać 5 to jest 13, nasz mianownik zostaje i jest on 40. I tak robimy w przypadku dodawania i odejmowania ułamków zwykłych. Zawsze pamiętajcie, muszą te ułamki mieć równy mianownik, muszą mieć równe części. W przypadku mnożenia i dzielenia nie jest to potrzebne, ale o tym będzie w następnym odcinku. Do zobaczenia!